Okej, odpalam nagrywajkę i jedziemy. <clears throat> To gdzieśmy skończyli, misiaki?
To znaczy wyszliśmy z bazy, zanieśliśmy tego kolesia do szpitala i jesteśmy chyba w bazie wojskowej.
Tak, skończyliście się z innymi agentami tam Inkwizycji, znaczy generalnie z Rupertem,
Mhm. Mhm.
prosząc o jakieś takie bardziej dalsze wytyczne oraz prosząc o to, żeby ewentualne dalsze kwestie, tak, czy jakaś pomoc, czy coś, było kierowane pod adres, który wy żeście tam zakomunikowali, tak?
No.
Mhm.
Dokładnie.
Jeśli wiesz, Rupert może nam pożyczyć, to żeby nam pożyczył ze dwóch, trzech szturmowców.
Mhm. <clears throat> No on zobaczy, jak sprawa będzie wyglądać, czy nie będą potrzebni tutaj w tropieniu, ponieważ on mówi, że generalnie współpracuje z tymi ludźmi z Deathwatcha
Mhm.
i jeżeli będą potrzebni, no to będą potrzebni.
No to wiadomo.
Mhm. No. A wy cóż, tutaj jeszcze zamierzacie coś podjąć, czy...
Ja bym najchętniej chciał porozmawiać z tym człowiekiem, jeśli on by mógł, jeśli mogliby go na tyle, wiesz, pobudzić, żeby on mógł, nie wiem, pisać czy coś.
No tak. Dostaliście wiadomość, że on będzie może operacyjny, tak komunikatywny, ale to za kilka dni, bo wiesz, wprowadzić go musieli w śpiączkę farmakologiczną, żeby załatać wszystkie dziury i pooperować go, bo miał pełno krwotoków i pęknięć organów wewnętrznych i prawdopodobnie bez, wiesz, będzie konieczna jakaś transplantacja kończyny, tak?
Mhm.
Tak zmasakrowali,
No.
Mhm.
więc no, najbliższy kontakt z nim faktycznie będzie możliwy, no ale to za kilka dni. No.
To co, robimy kopalnię?
Rozumiem.
O?
Ja mam taki pomysł. Weźmy się, zbierzmy i pójdźmy tam sami we dwóch.
Zajebać wszystko?
Tylko bym musiał pożyczyć miotacz ognia.
Miotacz ognia. A dla mnie coś cięższego jest?
A umiesz strzelać z bazuki?
Nie. Projektywum to jest PS, tak?
Nie launcherów.
Nie, to jest launchers.
A launchers nie.
Tak samo Weapon Flame. Ty, Mel, masz? Flame?
Chyba mam, ale... Nie, nie mam.
No.
Ale wyrzutnie rakiet by się przydała. Albo granatnik.
W ciasnych pomieszczeniach, no.
To może coś laserowego, jest coś takiego?
Helgan.
No, znaczy wiecie, no, w zależności jak pociągniecie za sznurki i kogo się będziecie chcieli o to pytać, tak? Od razu wam powiem
No pewnie nie pułkownika.
od mistrza gry notatka, że to, co wy macie przy sobie, to jest dobre uzbrojenie. Szczerze mówiąc. Co najwyżej granatów by się wam przydało i to wszystko.
Bo też tak właśnie myślałem o granatach.
Znaczy mamy ciągle po 3.
No tak. No bo nie... A, faktycznie, bo nie wykorzystaliście ostatnio.
Nie wykorzystaliśmy.
Mhm.
Ciągle...
I myślisz, żebyśmy dali sobie mistrzuniu radę?
Powiem tak, no ty powinieneś pamiętać, że na niższych poziomach Mel, radziliście sobie bardzo dobrze, bez żadnej pomocy ostatnio.
Mhm.
Wcześniej mówię jeszcze. Tak.
Mhm.
No. No więc...
No poczekaj.
Znaczy wiecie, bo jeżeli chcecie jakieś te, to będziecie musieli to po prostu odegrać, jak się staracie po te sprawy, po te rzeczy, po ten ekwipunek i ja tego nie gwarantuję, że to dostaniecie, no bo jesteście ludźmi operującymi tajnie, którzy są w jakimś, wiesz, w stolicy, tak, tutaj tego okręgu i zwracają się nagle do bazy wojskowej, prosząc o to, żeby im wydano ciężką broń.
Może jakąś broń to się...
A po co? No bo sobie będziemy łazić po mieście. No to wiesz, Mel, ja nie wiem, jakich wy argumentów zamierzacie użyć, żeby ktoś wam coś takiego dał. A ten
Nie no, to sobie poradzimy.
a pułkownika już żeście wyprosili o tyle przysług, że wiesz, to już ten argument zaczyna się kończyć.
Mhm.
Mhm.
Znaczy mam tak, no jest możliwość sobie, kurde, ciężkiej broni to ten las cannon.
Na pewno, stary, nie.
To jest najcięższa broń.
To jest ogromna rzecz. To jest ogromna rzecz, którą trzeba... Masz trójnóg, który musisz rozstawić. Musisz tego skurczybyka postawić na tym trójnogu. Obok ułożyć skrzynię z baterią, podłączyć to kablami. Zasiadasz wtedy za tym i strzelasz.
<laughs> To raczej odpada.
No. Dlatego to się nazywa kanon. No. No właśnie.
No to nie, to wiesz co, idziemy po prostu. Weźmiemy granaty i tyle, no.
Dokładnie.
No. Bardzo.
Mamy granaty po 3, idziemy, kurde. Możemy... 6 granatów.
No. A ty jeszcze możesz w tym swoim longlasie, tak?
No.
Przeładować baterię. Jeżeli będziesz miał jakiegoś silniejszego wroga czy coś. To ci mówię właśnie notatka od MG, jeżeli nie znasz jeszcze mechaniki używania tam baterii. Możesz przeładować baterię. Przeładowanie baterii oznacza, że pojemność zmniejsza się o połowę, czyli masz 20 strzałów zamiast 40 bodaj. Czy jak? Chyba tak.
Tak.
No. Ale dostajesz dodatkowy punkt obrażeń, tak, do każdego strzału. Co może się akurat przerodzić, wiesz, a to w penetrację pancerza, a to akuratnie, żeby komuś, wiesz...
To znaczy ja bym wolał, i tak szczerze mówiąc, najlepiej to bym wolał załatwić sobie trochę amunicji do automatu. Bo ten long fajny, ale to jak ustawisz się pół kilometra od cela i zaczniesz do niego napierdalać.
Ale masz jej dużo. <laughs> Tak czy inaczej masz jej póki co dużo.
To jest snajpera po prostu.
Mhm. No. <clears throat>
Więc ja bym tam poszedł po prostu z automatem, nie z long classem.
Mhm.
Ja tam idę zawsze uzbrojony tak jak zawsze, czyli jak mały oddział piechoty.
No. Dobra.
Jestem wtedy przygotowany na każdą okazję.
Aha.
Chcesz miecz? A ty masz miecz w ogóle jakikolwiek?
Mam je.
Ramię. A to luz.
Mam miecz.
To tylko amunicję załatwić sobie.
No to amunicję można kupić w pierwszym lepszym spożywczym.
Nie mam sklep, nie mam hajsu.
Nie masz pieniędzy?
Nie mam ani grosza.
Coś ty zrobił z pieniędzmi? Ale to jako gracz się pytam.
Wydałem. Wydałem.
Na co kurwa?
No, miałem 40 tych i bardzo chciałem mieć ten Red Dota. No to mi już gry mówi, dobra, dam ci Red Dota, ale nie masz hajsu. No to nie mam hajsu.
To faktycznie. No. Bo zabrakło mu 10 tronów, to już dałem mu w prezencie tego, wiesz.
Daję mu 10 tronów. Notacją oddaj. Mhm. Daję mu 10 tronów z adnotacją.
No tak, jesteś goły i wesoły, no zrzucono ci, jak cię planeta matka stworzyła i już, no.
<laughs> A żołd to ja dostaję?
Dostajesz co miesiąc.
Aha. To może by tak wypłata była?
No właśnie miałeś wypłatę.
Aha.
Ja jestem. Ja zawsze. Słuchaj, ja najmniej zarabiam. Zarabiałem ze wszystkich graczy, a zawsze byłem najbardziej kasiasty.
Poczekaj.
Bo ten skubaniec jest na tyle łebski, żeby wiedzieć, że trzeba zbierać rzeczy, a potem je opychać. Choćby za marne pieniądze. Ale trzeba to robić. No kurczę, to jest w każdej grze się tak robi, no.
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 Ostatnio zrobiłem przecież 300 tronów na tym.
Mm.
Ja mu daję 10 tronów z adnotacją do oddania.
9 tronów daj, tam bo będzie 3 magazynki.
No niech ma 9, nie? By sobie za jednego trona kupił
Poczekaj, poczekaj, ile to jest? Jeden tron to 20, tak?
Mhm.
To ile to jest? 5 tronów to jest 100, 9 tronów to jest 180. No to 9 tronów to 6 magazynków będzie.
Mm.
Nie chcesz orbitek do tego?
6 magazynków ci wpisać, tak?
Tak.
Dobra.
No to jeszcze tam mam troszkę. A dokładnie zaraz zobaczę, ile ja mam tych magazynków.
I łącznie masz 10.
O. No to 300 sztuk amunicji chyba powinno starczyć.
No. Jesteś tym obwieszony, że mógłbyś sobie z tego drugą kamizelkę kuloodporną zrobić. Chociaż czy kuloodporną to kwestia dyskusyjna.
Ej, ale dawaj, Juri, jak będą na przykład jakieś poważne obrażenie dostanie w klatę, to robimy dodatkowy rzut na to, czy ta amunicja nie wybuchła.
Amunicja nie wybucha.
Oj, to jest imperialna amunicja.
No, żebyś się nie zdziwił.
No.
To znaczy to jest magazynka przy pasie, kurde, a nie...
A nie Bóg wie luzem na taśmie.
Ej, sorry, na amerykańskich filmach wybucha, więc tak jest, tak? <laughs>
No nie.
Nie, nie ma tak.
No, ej, jak to nie?
Nie ma tak, bo ja to mam w magazynkach.
Aha.
No ale jak magazynek przestrzeli, to też wybucha.
Nikt nie wybucha, kurwa. Z jakie ty filmy oglądaliście?
No co, no Delta Force, ten, American Ninja.
Ze cigarem.
Najlepsze kino Hollywoodu.
Musi mieć zapalnika, to nie ma cholera zapalnika.
Oj tam, oj tam.
Tak ja mówię.
Dobra.
I oglądałeś Pogromców Mitów?
<laughs> Ogląda.
Przecież oni udało im się wysadzić magazynek.
No tak, oni to byli do wszystkiego zdolni.
Nawet betoniarkę wysadzili, a w betoniarce był tylko beton w workach.
No. <laughs>
Pysznie. Dobra. <clears throat> Kupiłeś sobie tam w tym, wiesz, magazynie wojskowym amunicji tak dużo, że ludzie się na ciebie patrzą, jakbyś miał się na własną wojnę gotować z sąsiadem.
Całkiem prawdopodobne.
Albo coś w ten deseń. No ale dobra, no może zupę gotuję jakąś armijną, oni tam takie rzeczy żrą. Tak.
O panie, to początek dopiero.
No dobrze, no zaopatrzyliście się, więc cóż teraz?
No wracamy tam.
<clears throat> Gdzie? Do ten zakład, tak?
Mhm.
<clears throat> Wracacie. Też po zmroku?
Chyba nie ma co czekać do zmroku.
No.
Mhm.
Jakby nas monitorium chciało dorwać, monitorium to jest policja, taka zwykła. Jakby nas monitorium chciała złapać, to im pomachamy blachami przed nosem i wiesz, będzie... O, przepraszam.
<laughs>
Mhm. Mhm. No dobrze. Nikt poza jakimś tam, wiesz, o, taka mniejsza gangsterka się tam kręci. Widzieliście, jak spod okolicznego baru